W tym filmie dowiesz się, co dalej z V P, co dalej ze mną. Siemaneczko, z tej strony Anioł, witam cię serdecznie na kanale. Dziś odpowiem na pytanie, które mi zadaliście, czyli co dalej z V P, co dalej z moim kontem, co dalej ze mną. Jeśli macie jakieś pytania, propozycje na film, to na Discordzie możecie śmiało o tym pisać anonimowo. Możecie również pisać propozycje w komentarzach, ale Discord ma priorytet. Przy okazji was zapraszam na serwer Discord. Link jest w przypiętym komentarzu. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robisz. Możesz wesprzeć ten kanał, za co z góry dziękuję i przejdźmy do naszego pytania. Co dalej z V P i co dalej z moim kontem? Jak wiecie albo nie wiecie, pewna grupa wojowników odchodzi z V P dwadzieścia dwa. Myślę, że odchodzą w przyjaznych stosunkach mimo wszystko. Przynajmniej z tej strony nikt nie ma żalu, to nie jest jakaś decyzja po tym K V K, że planują odejść. Planowali już wcześniej, a to K V K miało być naszym ostatnim takim wspólnym, więc nikt tutaj nie jest niczym zaskoczony i nieważne, czy byśmy wygrali, czy byśmy przegrali, ta migracja by nastąpiła. Migrują z tego względu, że chcą czegoś więcej, tak? Chcą większej aktywności, chcą cięższych rywali. No i tutaj jest ten konflikt interesów, no bo ja nie planuję walczyć na tych najwyższych K V K.
Where I go, the storm follows. Are you trying to tell me what to do?
Bardzo często V P dwadzieścia dwa właśnie wrzucało na te ciężkie K V K. No i nie ma co się oszukiwać, V P dwadzieścia dwa nie jest gotowe na takich przeciwników jak Rage czy W B. Przymierza, które mają w granicach trzydziestu miliardów mocy.
Could you hold pump for us for a second?
V P miało w tym momencie, nie wiem, około czternastu, dwunastu, nie pamiętam już, coś koło tego. Więc walczyliśmy tak naprawdę z dwa razy mocniejszymi przeciwnikami, a jeśli weźmiemy pod uwagę ilość jednostek T pięć na jednego gracza, no to tutaj ta przewaga jest jeszcze większa na niekorzyść naszą, na korzyść przeciwników.
Could you hold pump for us for a second?
Więc no niestety dobór K V K nie był dla nas najlepszy. I to nie chodzi tylko o to K V K, tylko duża część poprzednich K V K również nie była dla nas dobra.
The storm is in my every step.
Bardzo często walczyliśmy przeciwko, dwa razy chyba walczyliśmy na B D O, Prime B D O, a nie to B D O, które się rozpadało. Walczyliśmy na T A, T M, więc przymierza, które również kiedyś były w top jeden, top trzy. Wtedy ta różnica mocy była jeszcze większa. Mi osobiście i wielu graczom nie podobają się te duże K V K, gdzie wrzucają te mniejsze przymierza, żeby walczyły z tymi wielorybami.
Are you trying to tell me what to do?
No i będziemy planować zaradzić temu, żeby nas tutaj nie wrzucano. A jak będziemy planować temu zaradzić, o tym się zaraz dowiecie. Przyszłe K V K planujemy tutaj jeszcze zostać, no i zobaczymy, gdzie nas matchmaking wrzuci. Niby mają coś poprawić, niby mają coś zmienić w dobieraniu, więc będę na to liczył.
W każdym razie, jeśli będzie fajnie, no to tutaj zostaniemy. Jeśli nie będzie fajnie i nadal będzie nas wrzucało do nierównych K V K, bo to K V K tak naprawdę nie było równe. I nie mówię tutaj o łatwym K V K, mówię tutaj o naprawdę nierównych K V K, bo V P ma te dwanaście miliardów mocy, czternaście może, a często walczymy z przeciwnikami dwa razy silniejszymi od nas, więc no moim zdaniem to nie jest fair i będziemy właśnie próbowali temu zaradzić. Tak jak mówiłem wcześniej, planujemy tutaj zostać jeszcze jeden sezon, jedno K V K i zobaczymy, gdzie nas wrzuci. Nasza moc powinna trochę spaść, popalimy jakieś farmy, nieaktywne konta, no i zobaczymy, co z tego będzie. Jeśli nas wrzuci na tym K V K przyszłym również gdzieś, gdzie nie powinniśmy być, no to wtedy będziemy planowali zająć pusty serwer jako V P dwadzieścia dwa, więc wtedy V P dwadzieścia dwa już nie będzie na serwerze dwudziestym drugim, tylko zajmiemy sobie jakiś inny, gdzie nie będzie dużo starych, nieaktywnych kont, bo nie ma co się oszukiwać, minusem tego królestwa jest to, że jest naprawdę z bety. Jest tutaj niestety dużo kont, które już nie grają i zawyżają nam moc niepotrzebnie. Więc, e, reszta graczy, którzy tutaj grają aktywnie, mają przez te nieaktywne konta ciężej. W waszych głowach może narodzić się pytanie, dlaczego nie planuję stąd migrować, tylko jeszcze planuję tutaj siedzieć i być może to odbudować. Z tego względu, że jak pokazała nam historia, nigdy nie masz pewności, że jeśli gdzieś nie pójdziesz, to dane królestwo się nie rozpadnie, że jakaś duża część graczy nie migruje z niego. No przykład pierwszy z brzegu, tak, T F S. T F S, które, z którym jesteśmy na tym K V K, stracili chyba tam dziewięć miliardów mocy na tej migracji po nieudanym K V K. No i ja nie planuję iść do takiego przymierza, które nie radzi sobie z porażką. Mimo tego, że V P dwadzieścia dwa jest słabszym serwerem, to tutaj jest naprawdę grono oddanych, lojalnych osób, które, które nieważne czy wygrywamy, czy przegrywamy, zostają i walczymy sobie tutaj wspólnie, więc za to między innymi lubię być w V P dwadzieścia dwa. No i dlatego lubię być w V P dwadzieścia dwa, bo tych ludzi, dużą część z tych osób nie przekupisz jakimiś skrzynkami, nie przekupisz ich skinem z ligi, więc to jest na pewno na plus. Jeśli mam się otaczać jakimiś ludźmi w przymierzu, to właśnie takimi. Ile aktywnych osób zostanie, zobaczymy po migracji, czyli za kilka dni. Natomiast z tymi, którzy zostaną, będziemy próbowali to odbudować na serwerze dwudziestym drugim. Ewentualnie zajmiemy sobie jakiś pusty serwer.
A jeśli się okaże, że tych aktywnych osób będzie mało, no to wtedy dołączymy tymi aktywnymi osobami do jakiegoś innego królestwa. Także plan mamy na każdą możliwą sytuację. Z wielką częścią osób jesteśmy w V P dwadzieścia dwa ponad dwa lata, więc wiem, że przy pierwszej lepszej okazji nas nie zostawią. Zostajemy na serwerze dwudziestym drugim na jedno K V K jeszcze właśnie z tego względu, że migrowało do nas trochę osób, no i nie chcemy ich zostawić na lodzie, więc sobie uzbierają potrzebne im zezwolenia, cooldown migracji im minie, no i wtedy będziemy mogli planować coś dalej. Ale tak jak mówię, plan numer jeden to jest zostanie na serwerze dwudziestym drugim, no i zobaczymy, co nam się uda tutaj zrobić. Na pewno plusem zostania na serwerze dwudziestym drugim jest to, że mamy tutaj trzy przymierza, między którymi możemy sobie skakać. Każde przymierze ma wymaksowane technologie, więc mamy już naprawdę dużą część pracy z głowy. Natomiast minusem, tak jak mówię, są tutaj stare konta, które co jakiś czas się logują, no i zawyżają nam moc. Jeśli kolejne K V K nie pójdzie po naszej myśli, to po prostu migrujemy sobie na pusty serwer. Jeśli nikt nie będzie chciał odbudować tego na pustym serwerze, no to zawsze mogę migrować gdzieś sam, wtedy oddam tutaj to królestwo w czyjeś ręce. No i opcja numer trzy będzie taka, że po prostu połączymy się z jakimś innym, mniejszym królestwem, żeby tych aktywnych osób było w granicach tych stu, stu dwudziestu. Myślę, że to jest taka fajna liczba. Natomiast jeśli chodzi o przyszły sezon i charakter V P dwadzieścia dwa, no to planujemy być takim, nazwę to półzawodowym sojuszem, czyli planujemy być aktywni, planujemy walczyć, ale nie planujemy tutaj siedzieć po dziesięć dwanaście godzin na wojnach i planujemy walczyć z równymi nam, a nie z mocniejszymi od nas, jak to miało miejsce bardzo, bardzo często. To K V K uważam, że było tragiczne. Poprzednie K V K, mimo tego, że wynik był podobny, czyli przegraliśmy, uważam, że było mega fajne, mega fajnie się walczyło. Tutaj tych walk tak naprawdę nie było, ale myślę, że o samym K V K to mógłby być po prostu osobny odcinek. A wracając do V P dwadzieścia dwa, no będziemy tutaj celowali w sześć do siedmiu procent zasług z waszej mocy. No i będę musiał widzieć, że te osoby są aktywne. Oczywiście jeśli ktoś mainuje piechotę, no to jego zasługi będą liczone podwójnie, no bo doskonale wiemy, że piechota jest eliksirożerna, no i zasług, które nie przynosimy, co na przykład legionami magów, więc będziemy tutaj doceniali tych, którzy grają piechotą bardzo dużo. Rzeczy takie jak budowanie, niszczenie wież również będzie brane pod uwagę jako ten wskaźnik aktywności, więc te sześć do siedmiu procent zasług z waszej mocy to będzie takie minimum. Natomiast jeśli będziemy się chcieli połączyć z kimś, no to te wymagania będą wyższe. Wtedy wrócimy do standardowych dziesięciu procent zasług z waszej mocy.
No bo szczerze mówiąc, ja nie planuję tutaj świecić oczami za nikogo, więc przyszłe K V K, które nadejdzie, również musicie być aktywni, żeby w razie czego, gdy będziemy gdzieś migrowali, żeby się na tę migrację załapać. No a nieaktywnym osobom będziemy musieli powiedzieć pa pa. Osobiście planuję również poprawić organizację tego królestwa. Uważam, że była niezła, ale myślę, że można poprawić między innymi to, żeby reszta R cztery i nawet zwykli gracze wiedzieli, co planujemy parę dni wcześniej, żeby na spontanie nie podejmować jakichś decyzji.
I await your orders.
Oczywiście wojna rządzi się swoimi prawami i nie wszystko da się zaplanować, ale to, co da się zaplanować, na pewno każdy członek powinien wiedzieć już kilka dni wcześniej o tym, co będziemy tutaj robić.
I am always on guard.
Nasz docelowy prime time planujemy mieć w godzinach od czternastej do dwudziestej U T C, więc to będą takie nasze główne godziny walk i główne godziny jakichś eventów, jeśli ktoś jest tego ciekawy. No i myślę, że na początek to chyba tyle. Więcej szczegółów poznacie w przyszłych filmach.
Where are we marching to?
Także jesteśmy przygotowani na każdą możliwość. Opcje są trzy. Zostanie na serwerze dwudziestym drugim, odbudowa V P na pustym serwerze z aktywnymi osobami. Ewentualnie opcja numer trzy jest właśnie połączenie się z jakimś mniejszym serwerem. Także jeśli ktoś jest zainteresowany dołączeniem do nas, to śmiało, teraz zwolni się kilka miejsc.
Where are we marching?
No i myślę, że taka migracja teraz pomoże nam zabrać osoby aktywne, które zabierzemy sobie dalej, w razie czego, bo nie będę ukrywał, że w razie migracji będziemy brali tylko te aktywne osoby, więc z resztą się po prostu pożegnamy. No i na takim poznaniu się będzie łatwiej się dostać do naszej grupy, bo jeśli już gdzieś migrujemy, wtedy te wymagania będą zdecydowanie wyższe, z tego względu, że no w ciemno nie będę brał nikogo, no i wtedy naprawdę będziecie musieli mieć dużo, dużo zasług, dobre statystyki, dużo helpów, bo na to też będę zwracał uwagę. Krótko mówiąc, każdy tutaj pracuje na własny rachunek. Docelowo planujemy być w seedzie C. Uważam osobiście, że najlepsze walki są w seedach B, czyli w tym seedzie, w którym byliśmy dotychczas.
More satisfying.
Niestety gra bardzo często wrzuca te seedy B z seedami A, no i, no i tutaj tak naprawdę B-tiery nie mają za dużo do powiedzenia, bo są tylko przekąską dla seedów A.
Hear my call.
Seedy A również mnie nie interesują, bo tam bardzo często wieloryby sobie skaczą z serwera na serwer, wystarczy jedna porażka i całe królestwo może upaść.
This will be a remarkable journey.
Seedy B uważam, że są najlepsze, ale niestety wrzucają
Enough pride.
Your resistance only makes conquest more satisfying.
ich tam na pożarcie seedom A, więc trzymanie się tej granicy czternastu do siedemnastu miliardów mocy jest bardzo ryzykowne.
Heavens fall to earth.
Zobaczymy jeszcze, jak bardzo gra się zmieni, czy coś zmieni się w tym kierunku matchmakingu i dobierania królestw przeciwko sobie na K V K, czy nie.
This will be a remarkable journey.
Więc znacie chyba już wszystkie plany.
Filmy z zarządzania tym królestwem będą już, gdy wrócimy na Home Kingdom, więc myślę, że odcinki będą bardzo interesujące. Pokażę wam parę rzeczy, do których dostęp ma król. Na Home Kingdom zrobimy też sobie taki przegląd tego serwera, no i zobaczymy, czy będzie tutaj z czego rzeźbić. Dlatego subskrybuj, żeby ten świetny content cię nie ominął. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Elo!